Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z takim miksem zdrapek polskich, taki kolorowych miks. Mamy tutaj chyba wszystkie kolory. Tutaj mamy takie zdrapki jak dolary, diamenty za dyszkę, premia 777 również za dyszkę. Mamy kasa kasa za 5 zł, mamy królewską grę za dwójkę, czarny, biały kot, w tym przypadku biały kot również za dwójkę, czas na kasę za złotówkę, na szczęście i szczęśliwe linie za trójeczkę. Tylko że tutaj w szczęśliwych liniach, jak sami dobrze tutaj widzicie, już są częściowo przeze mnie nadrapane i tutaj już udało się utworzyć dwie linie. Mamy tutaj jedną linię i tutaj drugą, także zapowiada się bardzo fajnie, tym bardziej, że jeszcze mamy 6 symboli do odsłonięcia, także mam taką cichą nadzieję, że ta zdrapka kryje jakąś fajną wygraną. Jest to zdrapka z numerem 41, także za chwileczkę zobaczymy, ile nam się tutaj uda jeszcze linii utworzyć. No i cóż, mamy tutaj draping dzisiaj za 10, 20, 25, 30, 34 zł. Także mamy dzisiaj draping za 34 zł i za chwileczkę zobaczymy, ile nam się uda dzisiaj tutaj wygrać. Także trzymajcie mocno kciuki. Zaczniemy oczywiście od tej zdrapeczki i drapiemy dalej. Tutaj kolejny symbol, jaki mamy, to wiśnie. Wiśnie mamy tutaj u góry. O, mamy tutaj jeszcze poniżej. I to wszystko, także drapiemy dalej. Kolejny symbol to gruszka. Gruszkę mamy tutaj, powyżej i jeszcze mamy tutaj, także mieliśmy 3 razy. Kolejny symbol to pik. O, i mamy trzecią linię, ale super. Szukamy dalej. Pik mamy jeszcze tutaj na samym dole. Drapiemy dalej. Kolejny symbol to pomarańcza. Tutaj u góry nie widzę, mamy tylko raz, a nie mamy dwa razy. Mamy tutaj i mamy kolejną linię, także mamy czwartą linię, no po prostu świetnie. Świetna zdrapka nam tutaj się trafiła. Kolejny symbol to biedronka i mamy kolejną linię, także sami zobaczcie, już mamy raz, dwa, trzy, cztery, 5 linii, także no super, świetnie. Czy mamy jeszcze gdzieś biedronkę? Chyba nie. Także zobaczmy ostatni symbol i mamy tutaj arbuz. Arbuz mamy tutaj. I to by było wszystko. Jeszcze tylko sobie tak sprawdzę, czy czegoś nie pominąłem. Mamy tutaj banana, którego nie było, tęcza również nie było, truskawka, truskawki również nie było, także mamy tutaj 5 linii, także zobaczmy, co tutaj nam się kryje. Mamy tutaj 3 złote, kolejne 3 złote, tutaj również trójeczka, kolejna trójeczka i mamy jeszcze jedną linię tutaj na dole, także mamy 3, 6, 9, 12 i zobaczmy pod ostatnią linią również mamy trójeczkę, czyli 15 złotych, także no super wygrana w szczęśliwych liniach za trójeczkę. Jeszcze zobaczymy sobie literki kontrolne. Także zobaczmy, z tego co pamiętam, to powinno być 3 razy N. I mamy, także wszystko się zgadza, mamy tutaj 15 zł, także no piękna wygrana nam się tutaj trafiła, także praktycznie mamy połowę wkładu, super. Także teraz drapiemy sobie na spokojnie, mam nadzieję, że oczywiście jeszcze jakieś wygrane nam tutaj wpadną. Teraz drapka na szczęście, szukamy trzech identycznych symboli. Mamy tak diament, mamy siódemkę, biedronkę, mamy drugi raz diament, drugą siódemkę i drugą biedronkę, także wszystko podwójnie, także tutaj niestety puściutko. Teraz może zdrapiemy czas na kasę z numerkiem 179. Tutaj szukamy trzech takich samych kwot. I mamy tak 20 zł, 5 zł, złotóweczkę, o piątka po raz drugi, złotówka po raz drugi i 20 po raz drugi. Także tutaj nam też wszystko się zdublowało. Także tutaj również puściutko. Teraz może czas na białego kota. Tutaj oczywiście szukamy naszych wygrywających liczb. A mamy tutaj 38 i 34. Zdrapka z numerem 39, także szukamy.
Mamy tak 35, 22, 11, 16, 25, 30, 14 i 18. Także niestety ta zdrapka jest przegrana. Teraz może zdrapiemy sobie królewską grę. Tutaj szukamy diamentu, także lecimy. Mamy tak róże, mamy diamencik, także mamy tutaj kolejną wygraną, super. Szukamy dalej, tutaj mamy garnek, monetę, naszyjnik, różę i naszyjnik, także mamy tutaj jedną wygraną. Zobaczmy jaką. I mamy tutaj zwrocik, czyli 2 złote, ale super, że nam coś tutaj właśnie jeszcze wpada, także elegancko. Teraz lecimy ze zdrapką za 5 zł. Kasa, kasa z numerem 8. Wygrywające liczby 23, 8, tak jak numer zdrapki, także może będzie ta zdrapka wygrana i dwójeczka. O, i mamy na początek wygraną. Mamy tutaj dwójeczkę, super, szukamy dalej. Mamy tak 28, 13, 1, 23, mamy kolejną wygraną, super. Kolejny rządek 15, 36, 37, 8. Mamy kolejną wygraną, także tak jak mówiłem, ósemka, tutaj ósemka i mamy ósemkę, także super. Kolejna liczba 32. Następnie mamy czternastkę, 24, 19, 23. Mamy kolejną wygraną, no po prostu cud miód dzisiaj i 17, także zobaczmy, co tutaj mamy. Także zobaczmy, pod pierwszą liczbą mamy 5 zł, później 23, również piąteczka, kolejna liczba ósemka, kolejna piątka i tutaj jeszcze mieliśmy 23, również piątka, także mamy 5, 10, 15, 20 zł na zdrapce za piątkę. Jeszcze mamy tutaj na odwrocie, także może jeszcze coś tutaj nam się uda wygrać. Zobaczmy.
Tutaj oczywiście szukamy trzech identycznych symboli. Tutaj jak na razie są różne. Tutaj również dwa razy garnek, portfel. I tutaj również różne. Także mamy tutaj dwie dyszki. Super. Wygrana szóstego stopnia. Także bardzo, bardzo fajnie. Także już mamy w tym momencie plusik, także no super. A jeszcze przed nami dwie zdrapki, także jeszcze może nam się tutaj wynik polepszyć. Teraz mamy zdrapkę premia 777 z numerkiem 23. Tutaj oczywiście szukamy siódemek. Gra pierwsza, mamy gwiazdę, podkowę, banany. Gra kolejna, tutaj również siódemki nie widać. Tutaj mamy bank, złoto, dzwonek. Gra czwarta, mamy arbuz, wiśnie, bank. Gra piąta, mamy cytrynę, serce, ananas. Gra szósta, mamy koronę, jabłko, safe. Pod siódemką mamy safe, podkowę, diament. Gra ósma, mamy pierścionek, winogrono, koniczynkę. Gra dziewiąta, mamy worek, pik, pomarańcze. Gra dziesiąta, mamy gwiazdkę, jabłko, arbuz. Jedenastka, tutaj siódemki również nie widzę. Pod dwunastką również nie ma. Gra trzynasta, serce, dzwonek, monety i czternastka, wiśnia, ananas i złoto. Także niestety tutaj siódemki nie znaleźliśmy. Przechodzimy do ostatniej zdrapki. Dolary, diamenty. Tutaj szukamy naszych liczb, ponadto szukamy portfelu i diamentu. Za diament otrzymujemy dwukrotność. Także zobaczmy nasze wygrywające liczby. Mamy 19, 16, 6, 42 i 30. Także takie mamy tutaj liczby. Na początek mamy 22, ósemkę, 18, 37, 15 tuż obok, W kolejnym rządku mamy 14, 26, 32, dziewiątkę i tutaj jeszcze czwórkę, także tutaj w dalszym ciągu pusto. Kolejny rządek 24, 29 tuż obok, o 31 również obok. Kolejna liczba 41, 23 i mamy jeszcze jeden rządek, a tutaj mamy tak 35, piątkę, 17, tak jak numer zdrapki, 12 i 33. Także niestety zdrapki zadyszkę nam tutaj nie dopisały. Literki kontrolne tutaj różne, ale to nic nie szkodzi, bo tutaj naprawdę mamy świetny wynik. Także teraz zapraszam Was na krótkie, szybkie podsumowanie. Także w dzisiejszym odcinku drapaliśmy takie zdrapki, 8 zdrapek łącznie, 5 zdrapek przegranych, 3 zdrapki z 8 tutaj wygrały, takie mniejsze, ale za to dając bardzo fajny wynik, gdyż tutaj w Kasa Kasa za 5 zł mamy 20 zł, także naprawdę super wygrana. Następnie szczęśliwe linie, udało nam się utworzyć 5 linii. Tutaj mamy za każdą linię po 3 zł, czyli 15 zł. I w królewskiej grze udało nam się znaleźć diamencik za 2 zł. Także łącznie mamy 37 zł na 34 wydane, także mamy tutaj 3 zł na plusie. Co prawda ten plusik nie jest duży, ale bardzo, bardzo się tutaj cieszę, że po prostu mamy ten plusik, tym bardziej, że ostatnio ciężko wyjść na jakikolwiek plus, także bardzo się cieszę, że tutaj tak nam tutaj się te zdrapki spisały. Troszeczkę liczyłem na te droższe zdrapki, że po prostu nam się tutaj zwrócą. No ale niestety dzisiaj te droższe zdrapki nam tutaj się nie poszczęściły, ale i tak jest naprawdę bardzo fajnie. Mam nadzieję, że miło Wam się tutaj oglądało, że odcinek Wam się spodobał.
Jeżeli tak, to oczywiście standardowo proszę o dużą łapeczkę w górze pod filmikiem, o subskrypcję, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału. Przypominam również o trwającym konkursie. Więcej informacji znajdziecie w opisie pod filmikiem. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.